Jest taki puchar u mnie na półce, srebrny, który jest dumą mojej mamy. To jest puchar, który zdobyłem w czasie takiego próbnego, pokazowego wyścigu na żaglówkach kadet. Byliśmy wtedy w Anglii, w Pueli, na Morzu Irlandzkim, na takiej zatoce. I to były, no wtedy to było na, dla, dla nas ogromne wyzwanie, tym bardziej, że na tych zawodach my mieliśmy taką klasę, która się kończyła na piętnastym roku życia, natomiast ścigaliśmy się z kolegami, którzy byli dużo starsi. Byli no, w wieku piętnastu lat, że ktoś jest dwa lata starszy, to była duża różnica. No mnie, ale w tym wyścigu pokazowym zdobyłem drugie miejsce i to było naprawdę e, wspaniałe, kiedy na koniec e, przyszła księżna Diana i nam wręczyła puchary. <laughs> W czasie tego wyścigu pokazowego też miała miejsce taka sytuacja, że najczęściej na regatach komisja sędziowska jest na dosyć dużej łodzi, jakiejś piętnasto-dwudziestometrowej łodzi, może czasami na jakiejś żaglówce większej, na jakimś jachcie. Natomiast tutaj komisja sędziowska była na wielkim okręcie wojennym Książę Walii i sygnały do startu były oczywiście z armaty, więc było to ciekawe. A w czasie wyścigu byliśmy gdzieś tam na kilkunastym miejscu po ominięciu zawietrznej boi i postanowiliśmy nie lecieć, nie płynąć razem z, z, całą, z całą grupą innych żaglówek, tylko popłynęliśmy, odbiliśmy w drugą stronę i właśnie podpłynęliśmy pod ten okręt. Zaczął tam mój załogant Bąbel machać do takiego rozstawionego namiotu, który był na pokładzie. No i tam okazało się, że księżna nam właśnie odmachała. A potem mieliśmy jeszcze okazję i przyjemność spotkać się z nią na, na zakończeniu i rozdaniu nagród.